Siemaneczko w szóstej części Let's Play Gothic Definitive Edition. E, troszeczkę sobie pograłem, e, wbiłem poziom na ścierwojadach, wreszcie mięsko można z nich wyciągać. E, to się przyda, aczkolwiek zarobków w tym nie widzę, natomiast zarobek znalazłem w innym źródle. E, trzeciego chyba dnia wieczorem zaczęły się walki. Szybko poleciałem sprzedać, e, bo Scati obstawiał tam przy tym swoim targowisku, ale nie zdążyłem wrócić. No to mówię, e, poczekam. Poczekam, aż się walki skończą. Walki nieustannie trwały parę dni. E, ciągle walczył Gorhanis z Karimem. E, z tego co widziałem, Gorhanis e, przeważnie wygrywał. Chociaż nie, nie wiem, czy nie było łącznie dziesięć pojedynków, ale mniejsza z tym. W każdym razie jak Scati już zaczął wracać, znowu pojawiła się opcja na obstawianie. Tylko że od razu obstawianie tych walk, które się już odbyły. I dzięki temu, e, no troszeczkę kaski sobie nafarmiłem, bo coś tu się zbugowało, bo chyba po walce nie powinno być możliwości obstawiania, nie? Nie wiem, czy dlatego, że ja parę razy byłem przy tej arenie, jak się toczyły te walki, mogę obstawiać?
Chciałbym.
Świetnie. Możesz zatem wybrać, na kogo chcesz zaryzykować.
Mhm. I zawsze trzeba obstawić... E...
Oto mój wkład.
Okej, gramy na całą stawkę. On ma fajne teksty, przesłuchamy sobie. Zawsze trzeba obstawić Gorhanisa, bo Karima, no to nie przegrywamy.
Na Karima? No dobra, to w końcu dobry wojownik, chociaż jest z nowego obozu. W ciągu najbliższych kilku dni będzie następna walka, także możesz znowu spróbować swojego szczęścia.
Okej, z tego co rozumiem, to przegrałem właśnie, nie? Dokładnie. E, ale ja obstawiłem parę walk z rzędu na Gorhanisa i wygrywałem, nie?
Ej, ty!
I teraz teoretycznie...
Chciałbym.
Świetnie.
Mhm.
Oto.
Nie ma.
O kurwa, nie mam tyle bryłek, aha.
Chciałbym.
Świetnie.
No dobra.
Oto mój wkład.
Na tego sekciarza? To dobry wojownik i wygrał już wiele walk.
Okej.
Poproszę moją nagrodę.
Tadam.
Tylko nie przepij wszystkiego od razu.
I ciekawe, czy to tak w nieskończoność będzie można robić, czy, czy kurczę, e, są jakieś e, limity? Czy musi się odbyć tyle zakładów, ile było pojedynków? No już parę razy obstawiałem.
Chciał.
Mhm.
Oto mój.
Dobra, zobaczmy, czy jeszcze raz się uda.
Na tego sekcia...
<laughs> No tak.
Poproszę moją nagrodę.
Tylko nie przepij wszystkiego od...
Dobra, ja pierdziel, nie no, nie będę z tego korzystał, bo to no trochę psuje nam e, całą ekonomię, cholera jasna. Pytanie, czy to jest w nieskończoność, czy tylko tyle, ile było pojedynków. Czytałem, że na poprzednich wersjach był taki problem, że cały czas arena była zamknięta, bo jak są pojedynki, to zamyka Skati arenę i cały czas gdzieś się ze sobą tłukli. No tutaj trwało to parę dni, e, ale w końcu arenę otworzył, nie? Myślałem, że jak przekimam się raz, to będzie już po wszystkim, ale nie. Musiałem właśnie parę dni się przekimać. Chyba że jakbym ciągle to obserwował, jak walczą, to może by to szybciej poszło. Cholera wie. W każdym bądź razie dobra. Jest taki, że tak, troszkę podszkolimy się.
Zajmuje tak, ale nie za darmo. Jak chcesz, żebym...
Aha, dobra, rozumiem. Obiecam nie, nie farmić tak rudy w ten sposób, bo on zepsuje nam ekonomię, kurde, nie? Powiedzmy, że to był fart <laughs> początkującego. Dobra, ee, tak, to mnie interesuje. Mhm. Czy zabrał mi faktycznie tylko jeden punkt umiejętności? To mnie interesuje. Nie! Zabrał pięć punktów, czyli tam jest po prostu źle coś z tłumaczeniem, coś, jakaś korekta tekstu by się przydała. No i o to chodzi, no to wtedy tak zgadza się wszystko, okej. Okej. I dziesięć, tak. Ale i, no dobra, dobra, to jest wtedy zrozumiałe, okej, jeszcze. Nie zawsze załącza się dubbing, ciekawe.
Zajmujesz tak.
Okej, mhm. Dobra, i myślę, że jeszcze raz. Dobra. Okej, mamy dwadzieścia, dobrze, ale to nie, ja muszę rudę zostawić już. Um, na rączkę, mhm. Dobra, zawsze to jest dwadzieścia procent, pewnie, nie no, styl walki nam się nie zmienił, ale to i tak jest na plus. Aha. Eee, shit, mogłem w sumie zostawić sobie na siłę też. No. Ale dobra, mniejsza. Eee, e, tak.
Czego możesz?
To zależy.
To, no dobra, siłę to innym razem. Otwieranie zamków. Mhm.
Chciałbym nauczyć się otwierać zamki.
Tak jest.
Nie wątpię. Cóż, początki nie są zbyt trudne.
Nie?
Przede wszystkim musisz uważać, żeby nie złamać wytrycha.
Mhm.
Musisz być bardzo cierpliwy. Wtedy nie będziesz potrzebował tylu wytrychów.
No tak.
<laughs>
Okej, no i coś tam już potrafimy z tego otwierania zamków. E, otwieranie zamków adept pięć procent. A, bo... Aha. Ciekawe, bo tu można kolejny poziom?
Czego mo-
To zależy.
Otwieranie, e, nie, otwier- tak, jak najbardziej, okej. Okej, ale to nie na naszą kieszeń.
Nie mógłbyś wstawić się za mną u Diego?
No.
Czemu nie? Nauczyłeś się czegoś, co czyni cię przydatnym dla starego obozu.
No, i mamy kolejnego po swojej stronie.
Zręcznych złodziei nigdy nie za wiele. Możesz na mnie liczyć.
Dobra, super. Także no troszkę, troszkę wykorzystaliśmy bug, e, ale podepnijmy to pod fart początkującego rudy. No już nie możemy obstawić zakładu, bo nawet nie mamy tyle rudy. E, kurde, nie pomyślałem, bo trzeba byłoby mi troszkę w... Ile tutaj brakuje? Cztery punkty. No właśnie, w ten chociażby krótki miecz pójść. Zawsze te cztery obrażenia więcej by było, nie? No i zasięg... A nie, tu jest większy zasięg, aha. No ale wiecie, o co chodzi, kurczę. No ale dobra, trudno. Może jakoś to przeżyjemy. Punktów mamy sporo. Jeszcze do wydania, ale nie mamy żadnej kasy. Pytanie, mogę odebrać e, zupkę?
Powiedziałeś, że mogę dostać tyle potrawki, ile tylko zapragnę.
I dotrzymam słowa!
Dobra. Pytanie, czy chcemy się nauczyć tego gotowania. Mamy w sumie trochę zbędnych punktów za friko. Ale nie, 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 nie. Może na razie zachomikuję to. Ej, co dalej? Czy pójdziemy się tłuc z tymi kopaczami? Jest ich trzech.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Hmm.
Jak tam z moją opinią w obozie?
Rozmawiałem.
I?
Scaty powiedział i nie może się...
Mhm.
Świstak opo... Zły powiedział mi, rączka powiedział mi, że trochę się już nauczyłeś, ale uważa, że mógłbyś być jeszcze lepszy.
No.
Muszę poważnie porozmawiać z Dexterem, ale jeśli chodzi o na...
Dobra.
Ta, bierz się do roboty.
Rozumiem. Okej, okay,
Mo...
Tak. Myślałem, że to wszystko
tak, tylko że mnie na to kurde nie stać. Shit. Musiałbym coś sprzedać. Ja chyba nie bardzo mam co sprzedać.
Wróć.
Trzymaj się.
Bo bym podniósł tą siłę. Mam, mamy co sprzedać. Nie no, w sumie mógłbym trochę tych parę pierdół posprzedawać, nie?
Trzymaj to sobie.
Ha. Ej, patrzcie. Patrzcie, jaka ciekawostka. Nie chce kupić ode mnie broni.
Zatrzymaj to sobie.
Ja pierdzielę. Czyli to się zmieniło w handlu i dlatego nie jest już taki prosty.
Mam już dosyć tej
Okej. Zauważyłem, że ja nie mam żadnego wytrychu. To mnie trochę zmartwiło. Jesteśmy y, u...
Myślisz, że ktoś wpadnie do nas z wizytą?
Nie.
Pewnie nie, bo nie mogliby wydostać się z powrotem, co nie?
Nie, zdecydowanie nie. Y, u Mordraga też nie mogę
Możesz mnie czekać.
Tak.
sprzedać broni.
Mogę ci pokazać.
Ani kupić wytrychów. U rączki tak samo. Dziwne.
To się nigdy nie zmieni.
No ale dobra, siła zawsze się przyda.
Jesteś teraz o wiele... Wróć niedługo.
Wiem.
Musisz...
Wiem, wiem. Troszkę rudy mam w kieszeni, ale nie za dużo.
Trzymaj się.
Natomiast to mi pozwoli założyć tą broń. A tu mamy czternaście. Kurde, na jasnym tle to nie jest zbyt czytelne. czternaście. Tu mamy dziewiętnaście, ale tu brakuje mi czterech. W sumie mam te cztery punkty siły. No i zasięg by się zwiększył. Tylko czy ja mam tyle bryłek rudy?
Wcześniej czy później musiało się to...
No, to by było ciekawe.
Możesz...
Pokaż mi. Eee, tak.
Wcześniej czy później musiało się...
Okej.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Pewnie. Tak będziemy po jednym punkcie e, sobie kupować. Czemu by nie? Chyba wystarczy?
Nie osłuż.
Nie mogę.
Dobra, za mało punktów. A, za mało, no ale powinno...
Jesteś te... Wróć.
Chociaż nie, nie wiem, czy powinno być git.
Trzymaj się.
siedemnaście to chyba wymaga dziewiętnaście, nie? A nie. Dobra, do... O Jezu, przepraszam za to zamieszanie. Mamy nową broń. I to znacznie, znacznie lepszą i nawet potrafimy lepiej walczyć.
Trzymam się od tego.
Kusi mnie, żeby pójść z tym kurna zakichanym grimem
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
i zobaczyć, spróbować swoich sił. Chociaż tam będzie ich pewnie trójka. Zobaczymy. No.
To nie było zbyt mądre.
Jestem gotowy. Chodźmy po ten amulet.
Tak.
Zatem do dzieła.
Ja oczywiście wiem, co się wydarzy. E, odkryłem też, że przed, e, e, że niedaleko stąd znajdują się, e, o Jezu, bandyci, rozbójnicy.
Mnie to nie dotyczy.
Czekaj! Lepiej się w nic nie pakować.
Z, przed mostem trzeba skręcić yy, w kierunku jaskini i w prawo przy jaskini. Może też się tam przejdziemy. Może uda się pojedynczo ich wyciągać. Zobaczymy. Zobaczymy, co się tu wydarzy.
A tak w ogóle to za co tutaj trafiłeś? <laughs> Ty też za bardzo lubisz zwierzęta.
Oto jesteśmy.
Oni krzywo na to patrzą, wiesz?
Daleko od twojego kumpla Diego. Mamy ci przekazać pozdrowienia od Bloodwina.
Właśnie tak tutaj wylądowałem.
Od Bloodwina. Oj.
Rozruba! Mocniej!
Oj, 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 oj. Dobra, chyba, chyba troszkę przeceniłem swoje umiejętności. O, szlak.
Nie masz rudy?
Dzięki za rudę! Wypiję za twoje zdrowie!
To chyba nie jest twój szczęśliwy dzień.
Nie, nic nie wypijesz za moje zdrowie. Dobra, ee, pewnie to zostawię, albo... No, nie, nie, nie. Trzech zbirów naszykowanych na mnie to jest kiepski pomysł. Ee, wychodzimy, wychodzimy z obozu ogólnie. Wreszcie trochę się przewietrzyć. E, planowałem, żeby pójść do tych rozbójników, kurczę. <laughs> Można wyciągnąć ich pojedynczo, tylko problem, że często wchodzą im krytyki.
Musi po prostu więcej ćwiczyć.
E, I to jest dość poważny problem. Nam natomiast bardzo rzadko. E, rozbójnicy tam są, kurczę. Mm, mm. Po lewej tam obozik taki pseudo sobie założyli, no ale muszą tam na razie zostać. Myślę, czy nie pójść do Cavalorna, czy może w kierunku kopalni. Tak się zastanawiam. Ciebie bym się cholera pozbył, wiesz? Bo wkurzasz mnie. Podczas walki tylko przeszkadza.
Spa...
Chcę...
Wiesz co, a ciekawe, co się stanie, jak ci po prostu...
Cholera!
Dobra. Niech spieprza. Mam gdzieś, że jest negatywnie do mnie nastawiony. Chodźmy do Cavalorna. Chyba najszybciej będzie i się tam przebijemy, mam taką nadzieję. Okej. Tutaj temat został wyczyszczony z jakichś ewentualnych ścierek. Na dół nie schodziłem, więc cholera wie.
Ale chyba nie powinno być źle. A tam ze strażnikami zagadać? No ale co oni mi powiedzą, że jest niebezpiecznie w ciul tam, nie? Tereny orków i tak dalej. Ewentualnie do następnego obozu jeszcze nie chcę iść. Ewentualnie może w kierunku właśnie kopalni. Wiem, że tam jakaś palisada się rozprzestrzenia, bo trochę w lesie polowałem i rzuciło mi się to w oczy.
Lepiej stąd zmykaj. Za tą barykadą zaczynają się ziemie orków.
Jest tu niebezpiecznie?
Ujmę to tak. Możesz równie dobrze oddać mi całą swoją rudę. Za kilka minut i tak nie będzie ci potrzebna, bo będziesz gryzł ziemię.
Okej. Hmm.
Chyba lepiej będzie, jeśli zawrócę.
Szkoda. Bardzo chętnie zająłbym się twoją rudą.
Nie, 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 dzięki. A, dobra, no to ja nie będę wam chłopaki przeszkadzał.
Ogłuchłeś? Jeszcze jeden krok, a nakarmię tobą robaki.
Okej. To widzę, że... Dobra, myślałem, że nie będziecie mieli e, problemu, żeby mnie przepuścić, ale nie, widzę, że wy też się na mnie rzucicie. Nie zamierzałem tam wchodzić, tak tylko z ciekawości, no. E, chodźmy do Cavalorna, ta. Przynajmniej spróbujemy się do niego dostać. Skradanie też by się przydało, kurde, no nie powiem. E, I łuki. Myślę, że pójdziemy tutaj w łuki. O, tylko że też je rozwiniemy. No, taki będzie trochę jednoręczna broń, bohater i trochę e, łuki. E, myślistwo właśnie nie wiem, czy chcę iść. Na pewno w złodziejkę. Wiecie, no taki szkodnik, nie? Żeby nam pasował bohater do szkodnika. Coś tutaj jest. Gorzki chleb. Jagódki. To się nam wszystko oczywiście przyda. Zardzewiały miecz. Tylko nie mam kupca na te miecze, cholera. A trochę ich mam w ekwipunku. O, jakiś list jest. Kilof, a co to za list? Część listu bez wyraźnego początku i końca. To straszne. Orkowie przemierzają krainę, plądrując wioski w drodze do Doliny Khorinis. Widzieliśmy tabun innych uciekinierów. Wpadli w łapska orków na Innosa, robili z nimi okropne rzeczy. Dobrze, że przynajmniej nam się udało. Król. Okej. Tego listu chyba tu nie było, nie? Chyba nie. Tam mamy goblina. Chyba spróbujemy sobie zapolować na tego goblina. Co o tym myślicie? Jeden goblin, no. Dajcie spokój. Najważniejsze, żeby nas nie trafił, no. My musimy pierwsi zrobić mu kuku. I udało się. Tam jest kolejny, okej.
Tam, dobra, ścierkę to tam sobie załatwię. O, tu mamy Cavalorna. W tym miejscu, aż dziwne, że tu podszedł. Dobra, idziemy na goblina. Znaczy dziwne, no. Pewnie się tu pozmieniały niektóre rzeczy. Zarąbiście, nawet się nie zorientował, biedak. Dobra. Czy ja mogę sobie pobrać te rzeczy? Nie jestem pewien. Nie chcę go denerwować, więc sobie zapiszemy. Okej, no i nie miałem żadnych wątów. Dobrze, dobrze. Witaj.
Co tu robisz?
Jestem myśliwym. Poluję głównie na ścierwojady.
Mhm.
Naucz mnie czegoś o walce na dystans.
Okej, łuki, kusze, spoczko. Mm.
Możesz mnie nauczyć czegoś o myślistwie?
To zależy tylko od tego, co chciałbyś wiedzieć.
Dobra, skradanie się. Skradanie sto pięćdziesiąt bryłek, łuczarstwo sto pięćdziesiąt bryłek. O myślistw... To o myślistwie jest łuczarstwo? Łuczarstwo to nie jest produkcja łuków? Dziwne. Drax nas ewidentnie uczył myślistwa. Znaczy, no łuczarstwo jak najbardziej może być związane z łukami.
Gdzie mogę zdobyć łuk?
Tutaj sprzedaję najwspanialsze łuki w całym starym obozie.
Mhm. Czy powiedziałem łuczarstwo z łukami? Chodziło mi, że łuczarstwo i myślistwo, nie? Dobra.
Pokaż mi swoje.
sto bryłek masz, a zapewne nie będziesz chciał kupić tego, nie?
Zatrzymaj to sobie.
No właśnie, tak coś czułem. E, krótki. To są te najwspanialsze łuki, które masz na sprzedaż? No, gościu. Okej, to ta ekonomia też tutaj, kurczę, nie będzie taka łatwa, nie? Nie, nie można każdemu nawciskać byle chłamu, nie? Żeby tylko wycyckać go z rudy. Spoczko. Jest to bardziej realistyczne, no bo nie każdego obchodzi zardzewiały miecz do kupna, nie? A ciekawe, czy kowal by nie chciał kupić broni. Nie pamiętam, czy można było z nim handlować? Pokaż mi e, kupcy. Huno, kowal może sprzedać mi stal. No właśnie, podejrzewam, że on by to kupił. No ale to już teraz, no między odcinkami się zwrócę do niego. Jabłuszka jak najbardziej zbieramy. Ej, no dobra, zobaczmy tą chatkę. Oj. Czy tutaj coś będzie ciekawego? Są kretoszczury w jaskini. Czyli to się nie zmieniło. Jest kuferek. Kły, skóra wilka. Chyba nie będzie miał pretensji, że sobie to wzięliśmy, nie? Zaraz tam pójdziemy jeszcze na te kretoszczury.
Dwa są, okej. Chyba nie powinno być problemu. Nawet jak się rzucimy na nie. Auć. Dobra. Okej. Dobra, nawet jakoś to poszło. Dobra, mięsko możemy wyciągać. Pewnie będą zamknięte tutaj te drzwi, nie? Którą mamy godzinę? Jakieś... Ale w sumie w jaskini jesteśmy.
Przydałoby się parę wytrychów.
No właśnie, kurde, nie mam ani jednego wytrychu. Dziwne, że rączka nie handluje tym. Ale mógłbym otworzyć te drzwi, jakbym miał wytrychy. Mógłbym. Dobra, no tu mamy temat załatwiony. Jeszcze ewentualnie bym do tej wieży na górze podszedł, no. O, dzbanek zostawiłem. Ta, zobaczymy się przy tej wieży. Dobra, jesteśmy. Widzę, że kamień lewituje sobie. Pytanie, czy ta wieża będzie zamknięta, chociaż tam do niej można było wejść w inny sposób. Ale i tak są tam skrzyneczki na pewno do otwarcia, a ja nie mam wytrychów, no właśnie. No dobra, to tylko taka forma... O! O, jakiś grom wpadł tutaj. O, słyszę jakieś głosy. Nie bardzo wiem, kto to tam może być. Może znowu jacyś bandyci? No chyba... Nie, jednak można tu wejść. Co jest grane? Kto tutaj siedzi?
Hej, jesteś prawdziwy? Chcesz trochę grzybków?
Co jest?
Nie, dziękuję.
Zmienisz zdanie, gdy posiedzisz tu parę lat. Będą ci smakować tak słodko jak miód. Słodziutko jak miód. Ocaliły mi życie, dały mi szczęście. Nigdy nie lekceważ grzybów. Odnajdują życie w śmierci, mogą rosnąć gdziekolwiek. Chciałbym być grzybem.
Złaź mi z drogi, człowieku!
Co jest grane?
Nie.
Zmienisz zdanie.
Przydałoby się parę wytrychów.
Ja mam go uwolnić stąd?
Ile razy mam ci powtarzać, zejdź mi z drogi.
No już, już. Nie denerwuj się.
Sam się prosiłeś!
Daj mi święty spokój. Kurwa, jest nastawiony bojowo jest. Wariat. No normalnie wariat. No spadamy stąd, to jest jakiś cholerny wariat. Tylko patrzcie, co tam się pojawiło. Kurna, zębacze. Skąd te zębacze? Ej, zauważyłem, że krwiopijcy potrafią z daleka nagle przylecieć. Nie, one jest tam? Ja pierdzielę. Nie, dobra, bez wytrychów i tak tu nic nie zwojujemy. Odsuńmy się, bo mam wrażenie, że zaraz na mnie rzucą się te zębacze, a tego bardzo bym nie chciał. I sobie zakończymy odcinek, no. W przyszłym zobaczymy, e, gdzie ruszymy tak naprawdę.
Cholera jasna, niebezpieczna okolica. Włóczęgi to się nie spodziewałem. Nie no, potrzebne są wytrychy, kurde. Dobra, nic, na dzisiaj to tyle, także trzymajcie się i e, patrzcie. Na razie.